Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy na kolejnym montażu. Panele laminowane, Quickstep, kolekcja Majestic. Panel, jak za chwilkę zobaczycie, w bardzo dużym formacie. Długość dwa metry jednego panela oraz wygląd taki, że potrafi zmylić oko, ponieważ bardzo, bardzo fajnie imituje podłogę drewnianą, a przy tym ma właściwości wytrzymałościowe na najwyższym poziomie. Jest to kolekcja, która jak część z kolekcji marki Quickstep posiada zabezpieczającą hydrofobową powłokę, która sprawia, że do dwudziestu, do dwudziestu czterech godzin ten HydroSeal działa, zabezpiecza podłogę przed działaniem wody, nawet przy rozlaniu nic się tutaj z tą podłogą nie wydarzy. A odporność na zarysowanie jest gwarantowana przez system Scratch Guard, który jest zastosowany w każdej kolekcji, we wszystkich panelach marki Quickstep. Zobaczmy sobie, jak tutaj wygląda. Mamy sześćdziesiąt metrów, nieco ponad sześćdziesiąt metrów kwadratowych do ułożenia. Jesteśmy mniej więcej w połowie. Zobaczcie, jak wyglądają takie panele na takiej powierzchni. Zapraszam. Mamy tutaj gdzie się rozpędzić z tymi, z tym formatem dechy, ponieważ tutaj jest długi korytarz. Tu akurat ten, ten panel jest układany wzdłuż, to zawsze jest jakiś temat już nieco indywidualny, jak, jak się Wam bardziej podoba, czy pragniemy wyeksponować taką dechę. Akurat uważam, że w tym miejscu jest to bardzo fajny zabieg i bardzo zasadny, żeby tą dechę wyeksponować od samego, od samego wejścia ten panel i dalej zobaczcie, rozchodzi się, rozpływa tym korytarzem, idzie w kierunku salonu i rozpływa tutaj się na cały, na cały salon, również w obrębie kuchni i w tej części takiej bardziej wypoczynkowej. Oczywiście taki panel, tak jak wspomniałem przed chwilą, w zupełności i w pełni zda egzamin we wszystkich strefach w takim, w takim mieszkaniu, czy będzie to kuchnia, nawet można by go użyć w łazience, czy gdzieś tam przedpokój. Tutaj, jeżeli chodzi o takie normalne, normalne użytkowanie i cięższe użytkowanie domowe, ten panel sobie naprawdę da z tym spokojnie radę. Dodatkowo warto ułożyć taką podłogę na porządnym, dobrym, jakościowym podkładzie. Tutaj akurat zastosowaliśmy podkład Visco, Viscoh Air Plus, który zapewnia bardzo dobrą akustykę, czyli dobrze tłumi te dźwięki odbite. Jak chodzimy po tej podłodze, jest bardzo cicho oraz posiada podwyższoną taką, posiada taką cechę, która sprawia, że podłoga ma podwyższoną odporność na upadające przedmioty. Ten materiał, z którego ten podkład jest wykonany, ma takie właściwości wiskotyczne, które sprawiają, że w odpowiedni sposób potrafi amortyzować te, te, te uderzenia i tym samym właśnie chronić tą podłogę przed uszkodzeniami przy spadających jakichś przedmiotach. Bardzo fajna sprawa. W szczególności zalecany podkład, gdy nie ma ogrzewania podłogowego. Jeszcze chwilkę, jeżeli chodzi o sam panel, jego wygląd. Wspomniałem o tym, że deska jest długa, dwumetrowa, ponad dwa metry, stała długość, jedna, ja tak mówię decha, tak panel, natomiast on tak przypomina podłogę drewnianą, że czasami tak z rozpędu mówi się o tym decha. Również szerokość, tutaj jest około dwadzieścia dwa centymetry szerokości, jest adekwatna, także ten, ten format jest bardzo, bardzo fajny. Struktura, która do złudzenia przypomina strukturę drewnianą, widoczna, wyczuwalna oraz faza, czyli ta tak zwana też fuga, czterostronna, podkreślająca format tych jednego, jednego elementu takiego, takiego panelu, takiej, takiej deski. Co istotne, w przypadku zdecydowanej większości akurat paneli Quickstep, ta faza jest tak zwana prasowana czy zagniatana. Ona jest, ona powstaje wskutek jakby załamania tej krawędzi tutaj, laminatu, co sprawia, że w środku jest ten sam dekor, ten sam wzór i bardzo to fajnie wygląda. Stanowi to taki naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny wizualny, wizualny efekt oraz wytrzymałość w tej fazie i kwestie użytkowe utrzymania w czystości są dokładnie takie same jak na powierzchni całej podłogi, ponieważ ta faza nie jest cięta i gdzieś tam malowana, tak jak w części powiedzmy jakichś takich paneli, z, powiedzmy, nazwijmy to z niższej półki, tylko jest wypełniona tym samym laminatem, który mamy na powierzchni podłogi. To tyle na tą chwilę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się.